Cześć, witaj na moim kanale Słodki Decor. Brązowy kolor w zasadzie mało nam się łączy z Bożym Narodzeniem, ale jednak jest to kolor jak najbardziej świąteczny. Dlaczego? Na przykład wszystkie renifery, które przygotowujemy za pomocą lukru, mają kolor brązowy. Ciastek i pani ciasteczkowa również są w tych kolorach i jakże popularne są, więc oprócz zieleni, oprócz czerwieni, błękitu i bieli, brąz również gra jedną z głównych ról na świątecznych pierniczkach. Bardzo często spotykam się z, z takim pytaniem, jak uzyskać brązowy kolor, z jakich kolorów go przygotować, aby móc utworzyć piękny brązowy kolor lukru w różnych odcieniach. Nazywam się Beata Młynarczak i właśnie dzisiaj w tym filmie pokażę Ci, jak przy pomocy kilku barwników przygotować sobie brązowy kolor. Wykorzystamy w dzisiejszym filmie sześć kolorów. Czerwony i zielony, niebieski i pomarańczowy, fioletowy i żółty. Przy ich pomocy pokażę Ci, jak możesz stworzyć różne odcienie brązów, takie, które są na przykład mocne, ciemne, czekoladowe, nasycone. Pokażę Ci beż, jak możemy sobie w fajny, delikatny sposób stworzyć, a także brązy wpadające w zielenie, w żółcie, w pomarańcze, które wykorzystując do mieszania tychże kolorów, możesz stworzyć różne ich odcienie. Powstaną między innymi takie kolory lukru. Tutaj wykorzystałam właśnie tą ferię barw, która nam powstanie na palecie podczas przygotowywania, tak aby pokazać, że te piękne, ziemiste kolory cudownie sprawdzą się na naszych świątecznych pierniczkach i to nie tylko na em, ciastkach albo na reniferach, ale także na zieleni, którą użyjemy, na zieleni jodły, choinki, sosny, którą możemy śmiało wykorzystać na świątecznych piernikach. Zapraszam Cię do oglądania filmu.
Zanim przejdziemy do barwienia lukru, potrzebujemy trochę lukru bazowego. Na początek musimy ten lukier uplastycznić, to znaczy wymieszać trochę tak, aby jego konsystencja stała się bardziej plastyczna. Kiedy uzyskamy już w miarę elastyczny lukier, dzielimy go sobie na trzy części. Do każdej z tych części będziemy dodawać barwniki, tak aby powstały kolory brązowe.
Pierwszą część zabarwimy na taki beżowy kolor. Wykorzystamy sobie fioletowy barwnik, dodajemy odrobinę i w takiej samej ilości jak barwnik fioletowy dodamy również barwnika żółtego. Akurat tutaj wykorzystuję barwniki z tej samej firmy. Jest to firma Color Splash, jest fiolet i żółty słoneczny. W zależności od tego, jak dużo barwnika użyjemy, tak intensywny kolor uzyskamy. Ja chciałam pokazać Ci tu, jak wykorzystać te dwa barwniki, aby stworzyć taki beżowy kolor. Beżowy, delikatny, a zarazem taki, który fajnie nadaje się na takie dekoracje świąteczne typu ciastek, renifer, które później możemy sobie jeszcze troszkę podmalować aerografem, żeby wyciągnąć bardziej ten kolor. No i mamy już gotowy nasz kolor. Jest taki delikatny, spokojny, fajnie się prezentuje i jest to taki brąz dosyć jasny, bardzo ziemisty, wpadający w całkowicie w beże. Wykorzystamy teraz kolejną część lukru, delikatnie ją uplastyczniając i tutaj do tego lukru dodamy kolejne dwa kolory. Wykorzystamy niebieski i pomarańczowy. Kolor, który stworzymy, będzie bardziej wpadający w zieleń, ale będzie to też zależało od tego, jak dużo barwnika pomarańczowego użyjemy. Pokażę Ci później też, jak przy pomocy czerwonego koloru możemy całkowicie z niego wyciągnąć brąz. W tej chwili mieszamy niebieski z pomarańczowym i na początek te proporcje były identyczne. I zobacz, powstaje taki fajny, zielony, ciepły, ocieplony kolor. Dodając większą ilość pomarańczowego barwnika, tworzymy już taki kolor z zieleni wpadający w brąz, ale w brąz, który bardziej przypomina taką zgniłą zieleń, wpadającą w żółcień, delikatnie w pomarańcz. Piękny jest ten kolor i wspaniale się łączy z brązami, tworząc różne odcienie właśnie brązu, zieleni, takie ziemiste. Dlaczego przygotowuję go akurat w takim odcieniu? Dlatego, że później chcę Ci pokazać, jak przy pomocy właśnie innego koloru, czyli czerwonego, bardziej takiego ciepłego, możemy wyciągnąć sobie brąz, który będzie takim brązem troszeczkę mahoniowym. Brązem, który ja naprawdę bardzo, bardzo lubię i bardzo często wykorzystuję. Dodając większą ilość pomarańczowego koloru, tak jak widziałaś, możemy sobie ten odcień zmieniać. I przy każdym z tych barwników, zwiększając bądź zmniejszając jeden z kolorów, możemy bawić się tą kolorystyką. I teraz została trzecia część lukru, e, którą wykorzystamy do przygotowania takiego ciemnego brązu, mocno nasyconego, takiego prawie że czekoladowego, dosyć ciemnego. Wykorzystuję tutaj dwa barwniki, zielony i czerwony. Są to barwniki firmy Fractal. W zależności od tego, jak mocno intensywne są te kolory, jakie mają odcienie, to też ten nasz brąz będzie się, mm, będzie albo jaśniejszy, albo ciemniejszy, albo bardziej wpadający w czekoladę, albo bardziej zimny, albo bardziej ciepły. Tu właśnie przy pomocy zielonego i brązowego stworzyliśmy taki mocny, nasycony, zobacz, jak pięknie wygląda. Jest to takie troszeczkę mm, przeciwieństwo tego beżu, prawda? Beż jest taki bardzo stonowany, a tutaj mamy mocne odcienie. Mamy trzy odcienie zupełnie inne, które powstały nam z połączenia koloru czerwony z zielonym, pomarańczowy z niebieskim i fioletowy z żółtym. Teraz zobacz, jak możemy się dalej tymi kolorami bawić. Tutaj ten kolor taki bardziej wpadający w zieleń, w zgniłą zieleń, mieszam sobie z kolorem tym mocno czekoladowym i powstaje nam taki no, bardzo fajny, bardzo jaśniutki, zgniło zielony kolor. Jeżeli beż pomieszamy sobie z tym odcieniem i dodamy jeszcze tego troszkę czekoladowego brązu, powstanie nam też zupełnie inny odcień brązu, który możemy wspaniale wykorzystać na naszych pierniczkach. Tą kolorystyką możesz się bawić na różne sposoby. Tutaj pokazuję Ci, jak już mieszać ze sobą gotowe kolory, ale możesz to zrobić w ten sposób, że dodajesz odrobinę barwnika, któregoś z tych sześciu i one będą pracowały w obrębie tej kolorystyki brązowej, ale będą rozjaśniały bądź przyciemniały te kolory. Teraz zobacz, jak do tego właśnie zgniło zielonego, takiego wpadającego delikatnie w brąz, dodamy troszkę czerwonego barwnika Jak uzyskamy właśnie taki piękny, e, ja go nazywam mahoniowym, taki kasztanowy, kasztanowy, mahoniowy brąz. No, prezentuje się naprawdę przepięknie i można go wykorzystać na wiele różnych sposobów. Mam nadzieję, że ten sposób bardzo Ci pomoże. Jeżeli nie masz gotowego brązowego barwnika, który Ci się podoba, sama przygotujesz sobie taki odcień, jaki chcesz. Daj znać w komentarzu, jakie jeszcze kolory chciałabyś wiedzieć, jak przygotować, a ja zapraszam Cię na moje media społecznościowe. Do zobaczenia.